Sprawa wygląda tak. Jest trzecia w nocy, dzwoni dzwonek do drzwi, który cię budzi. Nieoczekiwani goście to twoi rodzice, którzy wpadli na śniadanie. Masz w domu dżem truskawkowy, chleb, wino, miód i ser. Co jest pierwszą rzeczą, którą otworzysz? A to wszystko wzięło się od pewnego amerykańskiego youtubera. Andrew Strugnell, bo właśnie tak nazywa się autor, postanowił nakręcić film z przytoczoną wcześniej zagadką. Jest on jednocześnie majstersztykiem wirusowym i jak widać internety, jak to się mówi, chwyciły. Jan Kowalski zmienił zdjęcie profilowe. Agata Nowak zmieniła zdjęcie profilowe. Piotr Raciński zmienił zdjęcie profilowe.
Sokołów zmienił zdjęcie profilowe.
Mariusz Max-Kolonko zmienił zdjęcie profilowe.
On zmienił zdjęcie profilowe.
Marcin Różobłocki zmienił zdjęcie profilowe.
Pan Skarpeta zmienił zdjęcie profilowe.
Monika Błaszczyk zmieniła zdjęcie profilowe. Napoleon Born to Party zmienił zdjęcie profilowe. Skoro o miejscu, gdzie panuje straszny chaos, mówi się pandemonium, to to wszystko to jakieś żyrafonium? Ale w tym wszystkim i tak najlepsze są komentarze niektórych osób. Moim zdaniem pierwszą rzeczą, którą bym otworzyła, to wino, żeby się napić, bo rodziców chyba nieźle pogięło, żeby jeść śniadanie o trzeciej w nocy. Skoro jest dzwonek, który już cię budzi, to chyba logiczne, że oczy masz otwarte, ale nie wiem, jak jest u ciebie. Tak naprawdę najpierw otwieramy zastawkę mitralną w sercu, szczegół. A kto żre śniadanie o trzeciej w nocy? Lodówka. Boże, jakie to proste. I moje ulubione? Nic nie otwieram. Śpię dalej, mam wyjebane. Apel do facebookowej społeczności. Ogarnijcie się i nie dajcie robić z siebie gimbo kretynów. Na razie. A czy ty masz już swoją żyrafę?